Jedno z najpiękniejszych miast Stanów Zjednoczonych. Najstarsze, założone w stanie Georgia. Savannah co roku przyciąga miliony turystów z całego świata. A ma czym ich zachęcać. Historyczne miasto założone w tysiąc siedemset trzydziestym trzecim roku pozwala podczas zwiedzania przenieść się kilka stuleci wstecz. Piękna architektura, nadzwyczajnie rozwinięta jak na Stany Zjednoczone miejska roślinność oraz wszechobecna woda tworzą niesamowity klimat. Dodając do tego ogromną liczbę zabytków oraz muzeów, i Savannah staje się miejscem, z którego nie chce się wyjeżdżać. Jedną z głównych atrakcji miasta jest odbywający się tu Rock and Roll Marathon. Co roku w kilkunastu maratonach spod znaku Rock and Roll w całych Stanach Zjednoczonych zbierane są pieniądze na cele charytatywne. Do tej pory udało się zebrać ponad trzysta milionów dolarów. Do Savannah maraton zawitał po raz trzeci. Tym razem do rywalizacji stanęło ponad dwadzieścia tysięcy biegaczy. W czasie, kiedy oni będą zmagać się z czterdziestodwukilometrową trasą, zapraszam na wycieczkę po Savannah. Miejscem, które zdecydowanie trzeba odwiedzić podczas wizyty w Savannah, jest River Street. Kiedyś na znajdującej się nad rzeką Savannah ulicy można było spotkać głównie urzędujących tu piratów. Później w mieszczących się tu budynkach znajdowały się szwalnie. Teraz mieszczą się tu modne restauracje i hotele. Jednak River Street nie zawsze była jedną z najatrakcyjniejszych ulic miasta. Po epidemii grypy na początku dziewiętnastego wieku ulica popadła w ruinę. Przez prawie cały wiek na ulicę mieszkańcy bali się przychodzić z powodu wysokiej przestępczości. Ostatecznie blask River Street postanowiono przywrócić w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Wtedy to majętni mieszkańcy Savannah postanowili odbudować historyczną dzielnicę. Kosztem siedmiu milionów dolarów odbudowano wybrzeże wzdłuż ulicy, a opuszczone pracownie, szwalnie i magazyny zostały zamienione w kolorowe sklepy, restauracje i galerie sztuki. Jedną z wielu atrakcji miasta są też wycieczki po okolicznych rzekach. Większość z nich startuje właśnie tu, na River Street.
Serce tego miasta to Marketplace. Nadszarpnięte zębem czasu miejsce zostało w ostatnich latach odrestaurowane. Dzięki temu możemy tu poczuć klimat sprzed kilkuset lat. W przeszłości na rynku urzędowali głównie kupcy i farmerzy, którzy sprzedawali swoje towary. Zanim jednak to miejsce na nowo zaczęło tętnić życiem, wcześniej dwa razy popadało w ruinę. Za pierwszym razem rynek został kompletnie zniszczony z powodu wojny secesyjnej. Po odbudowaniu większości budynków wróciło tu życie na ponad dwieście lat. Po raz drugi rynek popadł w niełaskę z bardzo prozaicznego powodu. Nie wytrzymał konkurencji supermarketów i ludzie po prostu przestali tu przychodzić. Wtedy władze miasta rozpisały nowy plan dla tego miejsca i od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku zaczęto jego wdrażanie. Dziś możemy już podziwiać tego efekty. Aby podobne sytuacje nie miały miejsca, powstała specjalna fundacja o nazwie Historyczne Savannah, która ma na celu ochronę przed zniszczeniem wszelkich zabytków na terenie miasta. Swój udział w tworzeniu amerykańskiej historii na terenie miasta Savannah miał też Polak, Kazimierz Pułaski. Na cześć jego osiągnięć i poświęcenia, z jakim walczył w wojnie secesyjnej, nazwany został jeden z fortów, w którym konfederaci bronili się przed wojskami północy. Budowa fortu Pułaskiego trwała osiemnaście lat, a całość kosztowała zawrotne, jak na tamte czasy, milion dolarów. W czasie walki o fort wykorzystane zostały nowe armaty z lufami gwintowymi. Dzięki takiej broni wojska północy po ponad trzydziestogodzinnym bombardowaniu fortu osiągnęły swój cel i zmusiły konfederatów do poddania się. Z powodu nowej broni, jaka została wykorzystana w walce o fort, w późniejszych czasach nastąpiła zmiana w budowie kolejnych fortyfikacji. Od tej pory zaczęto odchodzić od umocnień ceglanych, a rozpowszechniło się wykorzystywanie betonu. Niecodziennym miejscem w Savannah, które bardzo często jest odwiedzane przez turystów z całego świata, jest cmentarz Bonaventure. Położony we wschodniej części miasta cmentarz zyskał sławę dzięki powieści Johna Berenda pod tytułem Północ w ogrodzie dobra i zła, na podstawie której film nakręcił Clint Eastwood. Cmentarz jest także znany z powodu amerykańskiego przyrodnika Johna Muira, który podczas jednej ze swoich wypraw zatrzymał się tu na sześć nocy, ponieważ nie stać go było na nocleg w mieście. Postanowił więc spać między grobami. Piękno i klimat tego miejsca zrobiły na nim takie wrażenie, że w swojej następnej publikacji postanowił poświęcić cmentarzowi Bonaventure osobny rozdział.
W Savannah znajduje się także wybudowana w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku najstarsza amerykańska szkoła dla Afroamerykanów. W budynku uczyło się sześciuset uczniów, których nauczało dziewięć w większości białych nauczycielek. Opłata za naukę w szkole wynosiła dolar miesięcznie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku zniesiono opłaty za studia, a do szkoły mogło uczęszczać każde afroamerykańskie dziecko mieszkające w Savannah. Instytut został zamknięty w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Savannah to również natura. Samo miasto jest położone nad rzeką o tej samej nazwie. Wybrzeże Oceanu Atlantyckiego jest tu poszarpane przez niezliczoną ilość zatok, rzek oraz wysp. Znane z wielu filmów mokradła to raj dla żeglarzy oraz wędkarzy. Na każdym z pięciu kanałów, które roztaczają się wokół miasta, wybudowane jest kilka marin, z których korzystają zarówno mieszkańcy Savannah, jak i żeglarze podróżujący wzdłuż wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Wędkarzy można tu znaleźć właściwie wszędzie. W weekendy każde miejsce, w którym można stanąć i złapać coś na haczyk, jest notorycznie oblegane. Mając takie warunki, nie ma się w sumie temu co dziwić. Spacerując po Savannah, nie sposób nie zauważyć ogromnej ilości parków i małych skwerów. Największy z nich to Forsyth Park. Położony na powierzchni trzydziestu akrów o długości jednej mili jest jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc w mieście. W parku znajduje się słynna fontanna Forsytha, zbudowana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku jako dokładna replika fontanny z parku Forsytha z miasta Cusco w Peru.
Okolice Parku Forsytha to także meta Rock'n'Roll Maratonu. Jak widać, przez metę niektórzy przebiegają, inni przemaszerowują, ale jak zwykle w tego typu inicjatywach i imprezach najważniejsze jest to, żeby te zawody po prostu ukończyć.
Savannah to idealne miejsce na kilkudniowe wakacje, jednodniową wycieczkę z rodziną, weekend z kumplami czy kilka dni dla siebie w otoczeniu natury. Obojętnie z kim i kiedy się tu znajdziesz, Savannah to obowiązkowy przystanek na turystycznej mapie wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych.